Dobra. Dzień dobry wszystkim oglądającym. Dzisiaj po kurwa 40 latach grania w Team Fortressa stworzę pierwszą czapkę w moim życiu. Taką własną. Z metalu. To jest bardzo długi proces, co nie? Normalnie ludzie się poddają i nie chcą tego robić. Ale ja to zrobię. Czemu to zrobię? Bo chcę. Dobra. Specjalne, co nie? Są rzadkie przedmioty. Dla mnie chuj rzadkie. Metal rafinowany. Kiedyś, no za tyle to byś sobie kebaba kupić. Teraz, no nic nie kupisz. Dobra, zamykam oczy, zamykam oczy. Taki stres jest, normalnie człowiek się aż poci. Proszę coś dobrego, proszę coś dobrego, proszę. Dobra, nie patrzę jeszcze. Ja pierdolę. <laughs> Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? El Jefe. Co to Co to jest? Ja nie gram scoutem nawet. Ja nie gram scoutem. Czemu ja mam jakiegoś To nawet nie pasuje do niczego. To nie pasuje do niczego. Pierdol się, Team Fortress. Pierdol się.